Cześć! Już sam tytuł streszcza, o czym dzisiaj jest film. Mam mega podnietę. Miałem nagrać następne ciekawostki z Gravity Falls, ale nagle jeden z moich widzów udostępnił mi na Facebooku artykuł z Disney X D, w którym było napisane, że premiera drugiego sezonu Star Butterfly jest jedenastego lipca. Wow! Kiedy to przeczytałem, dostałem mindfucka, bo właśnie obstawiłem dwie rzeczy. Teraz wam powiem jakie. Pierwsza. Powiedziałem sobie, że w maju dostaniemy datę premiery drugiego sezonu. I moje powiedzonko się sprawdziło. Druga. Uparłem się, że drugi sezon będzie mieć premierę w lipcu. I co się okazało? Znowu przewidziałem datę. Myślicie, że to już wszystko i tylko to chciałem powiedzieć w tym filmie? Oczywiście, że nie. Dostaliśmy w tym artykule więcej informacji. Właśnie widzicie przed sobą obrazek z drugiego sezonu. I to nie jest już jakiś fake. To będzie w drugim sezonie. Ten obrazek udostępniło Disney X D, więc to nie może być fake, zapewniam was. Widzimy na nim Star władającą mieczem oraz łowniryka. Wygląda to, jakby Star chciała go zabić, ale według mnie ona po prostu uczy się z niego korzystać. Star ma nawet inny strój, więc według mnie nie ma co teraz robić z tego teorii, bo wszystko wskazuje na to, że zbyt bardzo ten serial zmieni się na lepsze. Już czuję, że Star będzie bardziej w stylu Gravity Falls. Zobaczymy. Lecimy dalej. Znacie piosenkarza Weird Al Yankovica? Jeśli tak, to super, bo będzie podkładał nową postać. Yankovic również podkładał w Gravity Falls Probabilitora, więc będzie ciekawie. Teraz pora na mały sneak peek, o czym głównie będzie się skupiała akcja drugiego sezonu. Drugi sezon odkryje mitologię na temat różdżki Star, historię jej rodziny oraz moce, które niedługo osiągnie. Dodatkowo przygody Star i Marka staną się znacznie dziwniejsze, ponieważ poznamy nowe magiczne postacie. Prze- przeanalizuję teraz ten opis. Powiem wam, że dużo wyjaśnia. Co do mitologii różdżki, według mnie wyda się, czym jest ona oraz jak powstała, jak mama Star ją zdobyła i w ogóle cała geneza jej. Teraz przepraszam za spoiler, ale ten fragment jest po prostu czystym spoilerem. Historia rodziny Star. Pamiętacie, jak Tofi mówił, że zna pierwsze zaklęcie, które powiedziała mama Star? Drugi sezon będzie się opierał na flashbackach. Wydaje mi się to, że Tofi znał się z rodzicami Star. Nawet aktor, który go podkładał, przyznał się, że Tofi ma połączenie z rodziną Star.
O to chodzi mówiąc, że dowiemy się więcej o przeszłości rodziny Star. Plus mam teorię, że Tofi mógł być przyjacielem rodziców Star i się z nimi pokłócił, czy coś w tym stylu. Teraz o jej mocach. Star będzie poznawać coraz więcej zaklęć, które będzie musiała owładnąć. Niestety nie wiemy nic o nowych postaciach, które poznamy, ale na pewno zmienią cały serial. Już i tak finał sezonu dużo zmienił. Jesteście wesoli? Sezon drugi jedenastego lipca, więc cierpliwości. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Ogromnie dziękuję Kacprowi Kamińskiemu, że mnie o tym poinformował oraz muszę się pośpieszyć z teoriami ze Star, bo się nie wyrobię przed drugim sezonem. Dzięki za oglądanie, cześć!